Siemanko, rozpoczynamy rozgrzewkę od krążeń ramion. Wykonujemy małe krążenia, dziesięć do przodu, dziesięć do tyłu. Cały czas trzymamy łopatki ściągnięte, ale najpierw mamy kosteczki ustawione do góry, a następnie w drugiej serii kosteczki ustawione do dołu i wykonujemy takie same krążenia. Lecimy dalej, ręce na bok, łokcie na wysokości barków. Pamiętajcie cały czas o aktywnych łopatkach i prostujemy, zginamy ręce, piętnaście dwadzieścia powtórzeń. Następnie rotacje zewnętrzna i wewnętrzna i na końcu krążenia przedramion. Rozgrzewamy stawy łokciowe, również dziesięć dwadzieścia powtórzeń w każdą stronę. Przechodzimy do podporu przodem, uruchamiamy zginacze bioder, aktywujemy tułów, stabilizujemy barki. Ćwiczenie zwane Mountain Climbers w wolnej wersji po dziesięć powtórzeń na stronę. Przechodzimy do leżenia i wykonujemy odwrotne aniołki. Za każdym razem zaczynajcie od aktywacji łopatek i następnie jak najwyżej staracie się przenieść ręce nad ziemią. dziesięć piętnaście powtórzeń na rozgrzeweczkę. Przechodzimy do rozciągania. Ustawiacie rękę na wysokości barku, tro-, troszkę wyżej i raz jedną stronę, raz drugą przekręcacie się na rękę w celu rozciągnięcia klatki i barku. Po dziesięć powtórzeń na stronę. Następnie z klęku podpartego przechodzicie do pozycji psa z głową w dole. Za każdym razem możecie sobie dwa trzy razy pogłębić pozycję, docisnąć mocniej klatkę do ziemi, schować głowę między ręce i dociskać również pięty do ziemi. Po około dziesięciu powtórzeniach przechodzimy do dżownicy w miejscu. Zaczynacie w podporze przodem i na prostych rękach i prostych nogach podchodzicie sobie do rąk, jak najbliżej jesteście w stanie.
Przechodzimy do pompek, które będziecie ćwiczyć w pierwszej części treningu. Zaczynamy sobie od klasycznej wersji i z każdym kolejnym powtórzeniem staracie się rozkręcać coraz bardziej ręce na zewnątrz. Pomoże Wam to w późniejszych handstand push-upach. Po dwa trzy powtórzenia w każdym ustawieniu. I na koniec ćwiczenie zwane pike push-ups. Również może być skillem do handstand push-upów. Tutaj na koniec rozgrzewki lecimy.